Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o Adamie Lallana, angielski zawodnik występujący na pozycji napastnika. W 2000 roku dołączył do Akademii Southampton. Może być traktowany jako wychowanek tej drużyny. W pierwszym zespole zadebiutował w 2006 roku. Występował w niej właśnie aż do 2014 roku, kiedy trochę mu się znudziło i poszedł do innego zespołu do Burlandu. Latem ogłosił przejście do Liverpoolu. W reprezentacji Anglii strzelił tylko jednego gola. Jak do tej pory w końcu odszedł z Liverpoolu do Brighton. I to jest dzisiaj taka ciekawostka, bo dzisiaj Brighton właśnie walczy z Adamem Lallaną w składzie z Manchesterem United. Manchester United to tacy sąsiedzi, którzy siedzą w tej samej lidze co Liverpool, więc może być ciekawie. Obstawiajcie wynik. Jak ktoś będzie najbliżej obstawieniu wyniku, to będą jakieś tam nagrody. A najlepsze komentarze i trafione komentarze dam pod tymi komentarzami serduszko. Tutaj jeszcze kilka newsków takich dodatkowych. Data urodzenia 10 maja 1988, miejsce urodzenia St. Alban, Anglia, pseudonim nie wymieniono. Kluby, który grał: Southampton, Liverpool i Brighton.